Cześć, witajcie, jestem Not Hades, to jest kolejny odcinek w, z Rocket League, ze mną jest znów Zeus.
Siema.
Dzisiaj gramy Churrosy, czyli chaos.
No, chaos. Ej, ale ten chaos to jakby mi się kojarzy ze full random chyba. Nie wiem. Jakoś tak mi się kojarzy.
X D.
Wybór wielokrotny. Znajdź mecz. Dobra, to dajemy od razu.
Dawaj.
No. I moi drodzy, y...
Moi drodzy, jeszcze zapomniałem powiedzieć, że mam dziesiąty level w karnecie. I, od, i, odbloko, i odblokowałem pana parówę.
no ja mam dalej dziewiąty. Znaczy, ja dobra, ja mam dziewiąty level. No ja w grze mam dziewiąty.
I mam pana parówę.
No ale ja tylko w grze mam dziewiąty level, ja na karnet w ogóle mało patrzę, bo ja w ogóle y, nie patrzę na karnet prawie, że.
No to patrz, bo fajne rzeczy są w karnecie. Na przykład dwie skrzynie już mam odblokowane.
A co jeśli mnie nie stać? Bo to jest w ogóle darmowy karnet.
No jest darmowy, za darmo. Który masz level?
Bo co, bo, bo... Ja nie patrzyłem, który mam level w ogóle. No i czemu to tak długo?
Zobacz, masz pod tym swoim awatarkiem liczbę. No i masz level, nie? Wiesz, o co chodzi.
No, nie, no i mam dziewiąty.
No to też dobrze jest. To sobie odbierz skrzynkę. A dobra.
Ja myślałem, że chodziło ci o ro... A, bo ja ci myślałem, że chodzi ci o Rocket Passa. A ja sobie myślę, że na Rocket Passie przecież nie ma tego levela. Dobra, to lecimy. Ym... Poczekaj, bo ustawienia sobie muszę jeszcze dać.
Ja bronię. Ja lecę na bramkę.
O kurde, sorry, że ja nie wystartowałem. Ja chciałem trochę podgłosić, bo coś mi cicho e, ta gra szła. Dobra. No i serio już ten, y, już chyba strzelą.
Yy, dobra, szczel, szczelcie to.
Jezu,
Ajajaj, mało brakowało.
w ogóle nie, aha, dobra. Bo moi drodzy, ta mapa jest dla mnie taka, że ja sobie mylę bramkę y, na tej mapie. No Jezu, co mi tak zablokowało?
Uratowane.
Co to jest za bug? Przecież on nawet we mnie nie wjechał. No i serio. I co ja mam za bug, że mi tak hamuje? Że we mnie coś uderza. Coś we mnie uderza.
Pewnie z yy, S klika.
Nie! Nie! No nie. A ja sobie, moi drodzy, od razu wam powiem.
To jest takie gówno. To jest takie gówno nam trafili.
Moi drodzy, ja wam...
Takie gówno. Że jakiś plankton trafił.
No.
Myśli, że jest fajny, jak się nazwie yy, z serii, yy, typek z serialu.
To nie wiem, czemu tak słabo słyszę. Ale ja coś słabo słyszę tutaj. No i co mnie tak popycha? Czemu ja mam takie bugi? Taki bug, ale bug. No i serio. No jeszcze ten się przepycha.
Mało brakowało, tak blisko, tak blisko jak ja. Tak, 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 nie! I znów to przerabiamy.
No moi drodzy, lecimy dalej. No Jezus. Ja w ogóle gram tym Monster Truckiem, którego ma Hades, ale to i tak mi żadnych korzyści w ogóle nie daje.
Ja mam wszystkie auta za darmo.
Serio. No bo ja, no bo ja, moi drodzy, miałem za późno Rocket League'a. Nawet nie przyszło mi niedawno, nie przyszło mi nawet, żeby go ściągnąć. Tylko ściągnąłem go chyba parę miesięcy, parę dni temu. Bodajże pięć dni temu. I już tak na szybko w pięć dni, w pięć dni chyba wbiłem ten...
No coś takiego. No nie! Co on zrobił?
Nie wiem, ja wybijam.
Brawo.
Ej, ale naprawdę jest bug. Patrz, on się tak dziwnie przemieszcza. Patrz, on sobie skręca i się tak przemieszcza dziwnie w słowie.
No bo takie coś chyba dali.
No, ten, ten zbugowana rundka może nazwiemy odcinek. To znaczy, jeśli będzie więcej takich zbugowanych rundek. Nazwiemy zbugowana runda. I serio, jeszcze sobie nie mogę trafić.
Prawie trafiłem w piłkę, to by była taka piękna bramka, chłopie.
Ale moi drodzy, no, no kurde. Ja, aha, pokazuje nam czas. Nie wiem, co to jest za znak, że te X-y i ten, i, i zegar w ogóle. O kurde. Nie przepchajcie mnie, debile. Kurde. No bo oni się przepychają. Ja jeszcze mam baga. Jeszcze ja mam lag taki.
Jej, może coś jest z serwerami, że są takie lagi, bo ja też mam.
Nie wiem. To najwyżej nazwijmy odcinek i lagi na serwerze. To zależy, jeśli y, druga rundka będzie taka sama. Może dzisiaj zagramy trzy rundki na odcinku.
Za długi by film był.
Bo to jest, no bo wiesz, no bo odcinki z Rocketa są dosyć krótkie.
A gdy ty za krótkie filmiki już...
No bo ja kompa nie mam, a mi by wywaliło na nagrywanie gry.
To jak teraz grasz?
Bo mi nagry, bo mi, bo mi, bo mi się nie wsadzi, jak będzie długie, geniuszu. Bo wtedy co nagrywaliśmy ten półka, co byłeś u mnie na wakacjach, i nie mogłem wsadzić tego. A z Mobizenem mam problemy z Mobizenem.
Ale co to jest, Mobizen?
Wow! No i Jezu! No i tak zacina, już bym bramkę wsadził. A już bym takiego strzała wsadził. No ten serwer jest jakiś porąbany. O Jezu, jeszcze ten debil się przepycha. Jeszcze piłki nie mogę nawet dotknąć. Boże. Bo te serwery są wkurzające.
Macie, macie, macie! Nie! Centymetry!
No bo te serwery jeszcze, te pieprzone serwery. Bo jak mi tak laguje, to byłoby i tak, to i tak bez sensu jest, bo i tak laguje nam, kurde.
Ajajaj.
Ale dobra.
Mało brakowało i bym tu trafił. Gdzie, y, ten, y, dziewiętnasty level ogólny.
O, mam rzut, mam rzut. Mam rzut, czekaj, otwieram rzut. Tylko że muszę opuścić.
Zu- Musisz kliknąć pro, profil, garaż, zarządzaj ekwipunkiem. I masz tam jakieś...
No.
I masz tam...
Znaczy to ja muszę, ale muszę wyjść do menu w sensie.
No to wyjdź!
Aha. To myślę, że ja wychodzę całkiem z gry, myślałeś, kurde.
E, no to gdzieś tu ma, e, masz żu- rzuty.
Człowieku. Um, gdzie ja tu mam?
Tylko że ja nie mam rzutu i nie...
Gdzie ja tu mam? Ale gdzie ja to mam?
Ja nie mam rzutu i to dlatego mi to nie pokazuje, wiesz?
No, ale gdzie to jest? W garażu?
E, w garaż i zarządzaj ekwipunkiem.
A jest, no. A jest.
I gdzieś tam masz skrzynię.
A jest, no. Rzut.
Skrzynię gdzieś masz.
No dobra, dobra, wiem, wiem.
No to co?
Dobra, czekaj, a tu można... Ej, bo tu można chyba wybrać rzut nietypowy, rzadki rzut i bardzo rzadki. To ja bardzo rzadki biorę.
No.
Będą kozackie rzeczy. Moi drodzy.
Ale ty to rozumiesz, że y, y, możesz otworzyć ten, który masz?
No. No. Ej, nowy baner mam z y, piłką nożną, nowy baner.
Fajnie. Ja mam z kalkulator S, kujoński.
Kurde, już nie mogę.
Kujoński baner i chuj.
No ale ja kurde nie mogę sobie kół nawet zbudować, a mam te koła. Kurde, będę musiał mieć karnet chyba kupiony. Czekaj. Ustawienia to są, tak? Albo profil, tak. Wybierz baner. Tu jest standard. Nie, nie, nie. E, piłka nożna weź. Może dam serduszko. Ale w ogóle taka anim, taki animowany baner, bo się ta piłka obraca. Dobra, dawaj do rundy.
Daj mi koronkę.
Gramy... Dobra. A gramy jeszcze raz ten, e, czwórki.
No, e, daj trójki. Albo ja dam, bo mam...
Dobra. Dobra, trójeczki. Ale ja nie mogę, a dobra.
No bo ja jestem tym.
No.
Co zmienia autko?
Wypełnienie listy odtwarzania. Dobra, areny. Dobra, nieważne. Także lecimy. O.
Champions Fleet.
O kurde, mapa Ligu, Ligi, Ligi Mistrzów chyba. A ty jaki masz baner już, Hades? Bo nawet nie zauważyłem na odcinku.
E, kalkulator. Chujoński baner mam.
Aha. No znaczy nie, z napisem S. No już nam bramkę walnęli.
Serio już?
No już, no.
Jak? Ten?
A ten już, a ten se kurde ma kowbojski baner.
Ale on ma, on ma ten, on ma y, karnet, bo ma boss y, battle.
I serio, znów mi, znów mi blokuje ten serwer. Bo się, bo przepycha mnie ten serwer. Przez niego nie nadążam za piłką nawet. Bo jak z serwerami... Jest! Dobra, napiszemy mu, że ładny strzał. Kurde, co on odwalił teraz? Już jakbyś to był, to by miał asystę.
Ulala.
Nie, co ja zrobiłem teraz?
Macie wybiłem.
Ja niepotrzebnie teraz skakałem, ale trudno to będzie, wiesz, ocenić.
Serio?
Oj, ser. Bo to będzie chyba bramka za bramką, jak e, nie więcej.
Jezu, nie.
Bo najwyżej, najwyżej będzie bramka za bramką. Jak ten samobuja strzelił, a mówią, że ten y, i strzelił. To są kamery, te latające żółte to kamery? Oj, patrz, takie jest zbugowane te serwery, że nie mogę wybić piłki daleko. Wow. No, oj debilu! Bo musiał ten.
Ajajaj, prawie bym te trafił.
Dobra. Dobra.
Ej. Serio. Serio, to ja coś waliłem teraz. Ja totalnie nie umiem w to grać. W to. Ło! Wybiłem.
Brawo.
I cały czas kamerę mam na piłce, ale ta kamera na piłce trochę mnie wkurza, bo mi automatycznie kamera przesuwa.
Nie!
No nie.
Co on robi?
No bo ten... No bo ten ośmiał nawet, ten debil nie umie nawet bronić bramki, co za kid. Na pewno widzowie tak napiszą. Proszę, żebyście napisali, że ten Ojzi to kid. Prosimy was, żebyście napisali.
I poproszę o łapki w górę, bo pod tamtym filmem straciłem połowę moich łapek.
I, i no, macie napisać, macie napisać nam i bardzo bym was prosił, żebyście napisali Hadesowi znicz, żebyście nam napisali znicz w komentarzu i że ten Ojzi to kid. A ja, jak nazwiemy odcinek?
Nie wiem, oczy ty kidzie.
Ojz ty kidzie. No. No ty, ale, o! No i serio! Ja musiałem popełnić błąd. Ale mój drodzy, ale mój drodzy, to nie było specjalnie.
Serio.
But why? Powiedział.
Kacper!
No nie. No to było niechcący, ci mówię, że ja sobie nie mogę trafić.
O kurna!
No jak? Tak już, kurde, debil, nie dość, że samobója strzeli, to jeszcze, kurde, yy, jeszcze będzie yy, głosować za poddaniem chyba, jeśli to on w ogóle.
No właśnie.
Tak, a niektórzy z kamerzy yy, będą pisać, że wyzywamy biedne dzieci.
Tak, Kacper.
Będą mówić, że z kam... No to nieźle.
To opuszcza grę, no i mamy bota.
Ale to kurde, te, to też błędy serwerów, bo tak zacina, że ja nie mogę sobie w bramkę e, po prostu trafić. No shit. Może jeszcze będzie jedna rundka na odcinku, bo tak dwie rundki to będzie raczej słabo. <clears throat>
Na ile jedna rundka trwa?
Nie wiem, gdzieś tak jest dwie, bo pokazuję ci u góry, że mi zależy trzy minuty. To zależy jak długo zajmie nam przygotowanie, no wiesz, jak się przywitamy, zanim jak wbijemy do bitwy i wiesz, to trochę jednak czasu zajmuje. To znaczy jak podsumowujemy i wiesz, mówimy coś o grze na przykład.
Tak, Nie, krem.
To znaczy, to znaczy Sarcz, Sarcz tak długo podtrzymuje.
Ej,
No ja ten Van Har jest ogarnięty. Ten Van Har. On też ma...
ty, ty wiesz, że to jest bot?
No. Ale, a nie, a niektóre boty nie są ogarnięte. Na przykład ja w B S-ie miałem jednego Daniela takiego.
Moi, moi drodzy, nam się trafił taki dziwny bot, który był y, bardzo dobry.
No.
Nazywał się Jimbo.
Wow, tęczę ma w ogóle. No i serio, moi drodzy, nie spamcie w komentarzach na temat nas, tylko tych botów. Bardzo was prosimy o...
Wszystko wina bot.
o e, prosiłbym was o znicz dla nas i o skomentowanie tego Ojzego. Ale żadnych skamów. Y, ale prosimy, żeby nie było żadnych skamów na temat nas. Bo my z kamerami nie jesteśmy. Wow!
A cię kręcę.
Ten Baker mnie jeszcze skasacjował. Ej, co ja zrobiłem? Ja wylądowałem na dachu, nie mogę ani się ruszyć. Wow! Kolejna kasacja.
W ogóle bot skasaksował.
Za jakiś stan był. Co?
To nie jest bot, bo y, używa turba.
I zero. Właśnie to jest najgorsze, że się przepychamy, no. To jest takie y, ścierwo z tymi serwerami, że szkoda gadać.
Co ja zrobiłem? To już po nas.
O kurde.
Nie. Kto to obronił?
Nie wiem. Nie chcę wiedzieć. No i trzydzieści sekund do końca. No i jeszcze kolejną presę strzeli, no ja pierdzielę.
Centymetry. Centymetry i to y, patrz na to, centymetry, patrz. Jakie chamskie centymetry.
A jakbyś, ale jakbyś buchnął bokiem, to jakbyś ten, ale jakbyś dotknął bokiem, to pe-, piłka pewnie i tak by trafiła do bramki.
Centymetry, nienawidzę.
O jak?
Nie tak.
To dwa serwera. Bo ja wjechałem w niego, nie skasacjowało mnie i teraz nagle skasacjowało. Błęd z tymi serwerami, kurde. Albo na...
Może lagi masz, bo ja już lagów nie mam.
Albo na... Ja pierdzielę, kolejny już gol! Bo jak to możliwe?
Ja cię kręcę, jak to są debile. Normalnie.
No,
Czemu nam się debile muszą trafiać? Potem idziemy na jeden na jeden.
no a, a ja wiem.
Pokażemy ludziom, jak, jak, jak co tu się robi.
No dobra. Może jeszcze będzie kiedyś pojedynczy odcinek.
Lecę!
No i serio wygrali. Wow, co ten zaś odwala? Jest rokietem dosłownie. Nie tej rakiety nie było.
Dawaj, idziemy na, na tego. Na jeden na jeden.
Dobra.
Czekaj, ja już tworzę.
Okej.
Jeśli będziecie chcieli stworzyć kiedyś e, se jeden na jeden z kolegą, to musicie mieć najpierw klub i twój kolega musi być razem z tobą w klubie.
Okay. Ej kurde, bo ja, bo ja w ogóle nie wygrałem meczu, a dalej mi zależy na tej czaszce, no shit.
No niestety, dawaj, możesz już wchodzić.
Dobra, już wchodzę. A ty wziąłem, a, Fan Master, noc. Ale fajna mapka. Taka fajna, taka wiosenna.
No ładna, taka mroczna, ja lubię takie mroczne.
To znaczy, to znaczy, no wiesz, trochę podobna farma, jak pamiętam z bajek, ze swego czasu. No wiesz, to było dawno, dawno temu.
A?
Ja pamiętam to z bajek.
Nie wiem. To jest duża mapa, ja nienawidzę dużych map.
Naprawdę. No, no. No i już!
Co się stało? Czemu ty nie leciałeś po piłkę?
Ale gu... No, no, no bo ja nie, bo ja nie zdążyłem kliknąć, żeby wejść do czerwonych. No. Serio.
Przepraszam.
Spoko. Ale moi drodzy, na, tutaj na Rumble są takie zajebiste rzeczy, że możemy tymi harze, mamy takim temy, za pomocą R używamy itemy.
Szkoda, że wy... Nie. Co my robiliśmy, to było takie piękne.
No i teraz, moi drodzy, używam mocy wiru i piłka ponosi się gdzie indziej. A potem możemy również użyć haku, takiego haku pirackiego i wtedy y, piłkę możemy przenieść albo kolcami ją możemy nawet przenieść!
Porwałeś mnie!
Oj, serio! Ale jest, ale ty jesteś.
Co ty?
Wow! I dobrze ci zrobiłem, wiesz? Jest!
Sadgę.
Co to było? Tak, i ty pominąłeś i widzowie nie widzieli, i widzowie nie zobaczyli tej pięknej powtórki.
Nie. Udało mi się wybić. W ogóle ja miałem jeden ten poziom takiego dopalacza.
Tu jest właśnie. O, hak, dobra. Aha, ale to ja się przybliżam do piłki. To ten hak. Ej, ty chamie. Pieprzony, ja ci zaraz pokażę, wiesz? No to nieźle. Dobra, zaraz zobaczysz. Tylko że ja nie mam tego przyspieszenia. No i zmarnowałem moc. No shit.
Dobra, ja lecę po piłkę. O, ale co to miało być? To miało wsadzić do bramki, a nie. Co to miało za gówno?
Nie no!
Serio, ja się... Dobra. No serio. Odczep się od tej piłki. Ta piłka należy do mnie. No, nara.
Ałaja.
<laughs> No i dobrze właśnie. Dobra, ja się staram tutaj, moi drodzy, porobić Hadesa. Ło, przepchaczką do kibla! No i co ja wybiłem z tą piłką? Come on, come on, come on. Come on, come on. No i serio musiałeś ją zamrozić, ale debilem jesteś. Ha, porobiłem cię! <laughs> Ale ci porobiłem. Zabiłem debila. Aha, tu jest bramka, ja się kłóciłem o tamtą bramkę. Serio! Ważysz. <laughs> I dobrze. Nieważne, co napisałem. Przecież ja to mogłem zamrozić! A mi weszło na czat. O Jezu! O, bo ten gówniany czat przeszkadza. Jak ja nienawidzę tego czatu w tej grze. Bo jak chciałem kliknąć R, a kliknąłem T. No i dzięki, głupi czacie.
A, hej.
Chociaż może jak teraz wygram z tobą, to może zdobędę tą czaszkę. Jak teraz z tobą wygram.
To się akurat nie liczy.
Tylko ty... Jak nie? Każda runda się liczy.
Nie liczy się, bo to jest kolega.
Ale co to miało być?
Więc kolega może ci nawet...
Nie błąd. Dobra. Wybijamy sobie. Ej, ty debilu.
Kliknąłem w czat.
Ej, serio. No klikaj, żeż to.
<laughs>
Bez
Dobra, Kasper, zaraz kończymy za minutę.
Dobra. A czemu?
No bo jeszcze rundki.
Aha. Tam była pierwsza, to jest, tam była druga z tym Osim i to jest trzecia? Nara. Ej! Ale ja ci miałem zamrozić.
<laughs> Kocham tych haków, ten hak to takie złoto.
Ale ja ci miałem zamrozić, to było nie fair.
No się nie da zamrażać, tylko piłkę można. Mi się tak zdaje, że piłkę tylko można. Wow, ale bramka.
Jest! Kurde, i to za pierwszym, to za pierwszym razem teraz. Ale kur, ale kurde, jaki ten błąd serwerów.
Dobra, dziękuję.
Co za błąd serwerów.
E, co?
Jest!
Co się stało?
Nie wiem.
Nie, jaki pech.
Nieważne i dobrze, że P. Za chwilę cię porobię.
Czemu ty tak nie grasz na, na prawdziwych?
No bo naprawdę się nie da, za dużo ludzi jest, geniuszu.
No nie, no.
Ja mam łatwo z tobą. Bo jesteś, bo nas jest dwóch, a ty jesteś sam. Wow! Ale dobry teraz. No ej! No i bez sensu.
Hehehe.
Tak, i za to dam łapę w dół. Kurde.
Tak, wpadnie to. A może jednak by wpadła, jakby go nie było.
No i bez sensu.
No nie, <laughs> nawet jak wygrałem, to i tak słabo. Pięć goli nieźle, nie powiem, że nie. My się już będziemy z wami żegnać. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, do trzymajcie. Nara, cześć!
Nara.